Witam serdecznie. Kolejny URF. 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 URF, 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 ło, URF, dobra, da radę. Leczy? Dobra. Cooldown schodzi, nie. Dobra, chuj, zajmę sobie na jeden level. O chuj, ja umrę! Dobra, cześć, cofnąć po lifesteala. Wywaliło ich chyba. Albo. URF. O chuj! Spierdalać. Dobra, chodź trochę. Dobra. Serio spierdalać. Więcej lifesteala potrzebuję.
An ally has been slain.
No to zaraz niedługo będzie, dosłownie niedługo, tak myślę. Tum, duru, dum, duru, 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 dum. URF jest piękną grą. On mi się nigdy nie znudzi. Już jest szósta potyczka, którą nagrałem pod rząd chyba. No pod rząd. No nie pod rząd, bo jeszcze miałem pracę, ale po pracy od razu dalej grałem w to. I nagrałem dalej. Dobra, jeszcze mam takie lifesteala. No dobra, lifesteala. Miałem potki many po prostu. Jest potki many, hapsa.
Ally has been slain.
Hops, żart. No podejdź tu. Podejdź, suko, podejdź. No, jebać. No chyba nie. No chyba nie. Czemu niewyraźnie? Jak mówię, no chyba nie, to chyba nie. Cześć, krabie. Nie w stronę uciekasz, kolego. I znowu nie w stronę.
Enemy killing spree. Enemy double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy triple kill.
Lol, nie mogę Ja nie mam szóstego? Dobrze, że nie miałem buffów. Luj, jaki farty. Gdzie wart bot?
Shut down.
Jebać. Dobra, o, nie zrobię zakupów, jestem mądry. No tak.
An enemy has been slain.
Buty przydadzą się.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Cześć, Wukong. Do przewidzenia. Po prostu to już było do przewidzenia. Mam szósty.
Killing spree.
Ui. Ginie, dobry ty.
Ally has been slain. Enemy rampage.
Czemu mówię niewyraźnie?
Dobra, już nic nie zrobię. Chyba. Choć nie, mają...
Has been destroyed.
Mógłbym ich wbić, ale nie chcę.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
Uj, za wolno. Kurde. To było słuszne. To bardzo.
Your turret has been destroyed.
No ale dobra.
Rampage.
No. Daję radę. Trydan na Urfie nawet fajny. Choć później to będzie dopiero robił rozpierdzie, jak on będzie miał to E cały czas. To będzie trochę podobne jak ta akcja z Masterem. Chociaż jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do odcinka, który prawdopodobnie się wrzuci później niż ten. Tak myślę. Taką mam nadzieję też zresztą. Że już nie spierdolę. Dobra, spierdalać. No gołem już ma to.
An enemy has been slain.
Ech, musiałem dostać kłodzidy, no musiałem.
An enemy is legendary.
Nie fajnie. No ale dobra, skończmy itemek.
An ally has been slain.
Jeszcze miejsce? Dlatego też nie? No lol. Jak mnie oszukują? To sobie poczekam najpierw na to. Bo więcej krytów to więcej damage'a, tak czy jak. Więc mam. Lol nie. Dawaj. Małpko. Spierdalać!
Killing spree.
Spierdalać!
Double kill.
Złot! Tego proszę się nie spodziewałem, że mam być szczery. No ale wyszło na nasze. Tak, tak.
Dominating.
W Skype'ie działa i znowu się... Nie wiem, co mi się buguje program od muzyki.
Your team has destroyed a turret.
Dobra.
Shut down. Ally has been slain.
Przestań spierdalać.
You have slain an enemy. Dominating.
Teraz spierdalaj. Zaraz do ciebie wrócę. O chuj!
Has been slain.
Skąd on się tam wziął? Serio. To było magia. Dobra, już speeda tak mam dobrego, tak powinien mi kupić Infinity, będzie...
An enemy has been slain.
Nie. Nie, nie. Mallet. Nie. Infinity, Mallet, Mallet, Infinity. Które pierwsze? Zobaczcie, będę miał kasę. Kobieto, co piszesz? No, buziaki, no okej.
An enemy has been slain.
Tu. Już jestem w ogóle... Co się wywaliło, że się wywaliło się, nie? Coś mi wyjebało Skype'a, czy was? Chuj wie.
Ciebie.
My cały czas tutaj gadamy. Tak
Wywaliliście mnie pewnie, bu.
właśnie rozmawialiśmy, co będziemy robić w nocy, a tutaj...
No.
Tak, Nabi, mów mi jeszcze tą bajeczkę.
Okej.
Ale serio, interesująca. <laughs>
I tak nie poda szczegółów.
No bo to bajka, tak?
Jaka bajka? To jest serio, serio.
Mhm.
Historia pisana na faktach.
Dokładnie.
Chyba w fuktach.
Boże, Boże.
O nie, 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 nie.
Bożenko. Lol, włączyłem ulta, nie zadziałał.
A ty w ogóle PowaznySam, ty jeszcze grasz na Minecrafta?
Nie, już dawno nie gram. A co?
Minecraft umarł, mówisz?
No. To dwa razy. Kurde, co tu się dzieje pod tym towerem tam? Wszyscy umarliście. Jak śmiecie.
Minecraft w sumie utrzymał się przy ile przy życiu? 2 lata.
Co?
2 lata się Minecraft utrzymał.
Nawet długo.
No Minecraft to nie dla mnie. Stwierdziłem, że to będzie...
Czyli Minecraft kiedyś był fajny, do czasów aż, wiesz, weszły enchanty. Potki okej, ale enchanty.
Nie.
Zjebały grę.
Powiem ci, żeby co zjebało grę?
Co?
To, że ta gra nie ma sensu. Człowiek nagrywa na solo na przykład na YouTube ten Minecraft i nawet nie wiem jak zakończyć, bo ta gra nigdy się nie kończy.
No. Czy można jakieś, nie wiem, mody, nie mody, fabularki, nie fabularki, ale pitu pitu startu zatu, nie?
To jest gra sandboxowa, która niby ma swój własny świat, ale chuj wie, nawet nie wiadomo, co masz nagrywać na tej grze.
Niby. No, prawda.
Dzięki za uratowanie życia, Kasiu.
Nie ma za co.
Dobra, ja już mam cały czas prawie kryty.
No jak ja go nie dosięgnąłem, no ludzie, jebcie ze skały. Jak się ci nie trafi?
Ej, uważaj, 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 uważaj.
Jestem! Jestem szybciejszy od ciebie, Dzidalko.
Co to było?
Mój telefon?
Ja tylko widziałem takie błyski, padłem.
Gdzie jest mój telefon?
Że co?
Silensował mnie, chuj wie jak. Nie rzuć na mnie E, bo mogło się ruszać.
Pomioty piekieł.
Pomocy.
Kurwa było. Że on się tak obruchał jak mydełko fa. Siamana.
Nie wiem, to było dziwne. Ale to jest to, że on ma też jak więcej lifesteala jeszcze, nie? Ale LB go za to rucha. Chyba.
A, chyba. Na pewno.
Czemu LB go nie walnęła?
O Boże.
Miał go na strzała.
Słyszycie to?
Jest, żyj, tak słyszę, teraz jak właśnie to powiedziałaś. Ej, no ale zjebałeś, Nabi, co ty?
Mój telefon. O, mój laptop ma helikopter.
A myślałem, że wiertarkę odpaliłaś.
Myślałem, że to Hecarim zaczął grać.
To mój laptop się przegrzewa.
Teraz wybuch. Teraz wybuchnie.
No. Ej, serio. Ej, ja chyba idę zresetować laptopa.
Dobra, zapomniałem, że ja mam dodatkowo slow od tego, nie? Ja Ruined Kinga nie użyłem, dlatego przegrałem. Jestem kretynem.
On się chyba już uspokoił. Co? Kasiu? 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 Kasiu nam umarła. Amen. Tutaj jego duszą.
Ile się wychylać na smok?
Wychylałeś się? To nie było?
<laughs> No bo Rengar mnie ultnął, jak ja ulta nie miałem.
Rengar był.
Zresztą mówię o Rengar, tak?
<laughs>
To jest mój ulubiony koteł.
Koteł jest brzydki, niedobry, miał miał.
Ja go lubię.
Ja go styram, patrz. W imię brązu, skurwysynu.
Jak go gnarniesz, to... Dobra, tylko ja mam szansę.
On mi chuj to...
Czy tylko ja mogę z nim wygrać? Okej, challenge accept.
Nie, ty z nim wygrasz, nie masz szans, człowieku.
Zakład?
Tak.
Okej. Już kończę właśnie buduję Infinity.
Ale co ci da Infinity?
W tej momencie.
Mam pytanie, co ci da Infinity? Na niego? Jak on cię zapierdolę, nie umie, on się tak leci jak kurwa pojebany LGBT mężczyzna.
Tormel nic nie da, trzeba mieć miliony lifesteala.
Dum, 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 dum. Niepotrzebnie jak walczę E używam. Przy autoataku biję więcej.
Enemy is legendary.
Nie? Zapominam o tym. Przez to przegrywam. A przecież E mi wiesz, to płyla. I co? Nie musiałeś przychodzić nawet.
Pomogłem. Pomogłem.
Wszyscy kradną, to złodzieje, no. Co za kraj?
Pomogłem ci.
Tak. Nie, serio, pomogłeś, ale nie musiałeś. To powinien częściej heala używać. Przecież mój heal jest OP, jak ja tak szybko kryty ładuję. Teraz pytanie, czy ja chcę kupić sobie Phantom Dancera, czy chcę sobie kupić więcej lifesteala, ale chyba więcej lifesteala, bo krytów tak mam sporo. 40%, nie tak, no dobra, średnio sporo, ale szybko je ładuję, więc. A za to, kurde, jak kupię sobie na przykład tego Bloodthirstera, to już Rengar nie ma w ogóle żadną szansę, nie?
No.
No. On URF. Nie na Urfie, na Urfie to nie działa. Uciekaj.
O, masz. Oblej go. No, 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 no.
Za dużo ich! Było ich trzech, przepraszam bardzo. Co ja mogę zrobić?
Chągnąć.
Trzech? Jestem Tryndą, nie Hecarimem.
W dupę. Tak.
Jestem.
Cześć, Kasiu.
Halo Moto.
Laptop tam.
Udało ci się go uruchomić?
No tak. Drugi raz w życiu mi coś takiego zrobił, że zaczął kurwa jak helikopter nadawać.
To ty masz za laptopa?
Lenovo.
No no chujowa firma i polecam Magda Gessler.
On jest zły. Prawda.
Dotykowy.
To jeszcze gorzej.
To tylko masz?
No.
To na pewno laptop, a nie tablet?
Laptop dwufunkcyjny, bo mogę go wywrócić, jakby był tabletem i mam klawiaturę wtedy
A ile on ma lat?
A, czyli to jest takie gówno.
do
Sam umrzesz, sam umrzesz, sam umrzesz, sam umrzesz.
Taki jest nowy.
Ale ja już jestem.
Nie umrę.
Taki jaki?
On jest nowy, nie?
Nie, ja już go mam ponad rok chyba.
No ale to jest chyba te pierwsze tabletowe, co chodziły.
Mhm. Niby Lenovo chujowa firma, a jakoś ja ją polecam i lubię. Lepsze niż Sony Vaio, jak ja ostatnio miałam, to była załamka.
Gówno, prawda.
Dla mnie to była załamka.
Dobra, jedę robić barona. Chyba dam radę.
No i po mnie. Ja ci powiem.
Podobno trafiłam na wadliwą serię laptopów i może dlatego się cały rozjebał sam od środka.
Ostatnio mój kolega kupił MSI. Ten taki kolorowymi klawiszami. Mówi, że zajebisty laptop i dał 6000 na niego, ale człowiek nie żałuje.
Narrację sobie wziął czy coś tam, nie?
Ja miałam na początku Sony Vaio, jakiegoś tam.
Mhm.
I sam się rozjebał od środka, dosłownie.
Dobra, wiem, czemu ja E zjebałem, bo ja E robię na odległość zamiast w miejscu.
Głupek.
I jak dzwoniliśmy do nich, to się okazało, że była wadliwa seria.
Aha.
Mhm, ciekawe.
LOL, ale cały myśl... Co mi się zresetował? Nie mam swoich ustawień nawet. Co kurwa?
No nie przegraliśmy.
Nie.
Tak.
Tak.
A. To świecie. <laughs> Nie, dobra. Śmiesznie było, cześć.